Młodzieżowa reprezentacja Polski w piłce ręcznej jest w trakcie przygotowań do Mistrzostw Świata U dwadzieścia jeden. Szczypiorniści rozgrywają mecze towarzyskie na hali dzierżoniowskiego Osiru, a treningi siłowe przeprowadzają w bielawskiej siłowni FitPoint.
My spotykamy się na tych zgrupowaniach w Dzierżoniowie. Teraz przygotowujemy się do Młodzieżowych Mistrzostw Świata, które rozpoczynają się dwudziestego czerwca. No i tak od czterech, pięciu lat myślę, jak przyjeżdżam z kadrą do Dzierżoniowa, do Osiru na zgrupowanie reprezentacji, no to zawsze korzystamy właśnie z FitPoint Bielawa, z racji tego, że no mamy tutaj możliwość trenować w naprawdę dobrych warunkach. W dwudziestu, dwudziestu dwóch zawodników spokojnie e, można zrealizować pełną jednostkę bez żadnych osób, że tak powiem, trzecich czy klientów komercyjnych, którzy gdzieś tam nam się tutaj plączą między nogami. Także dlatego wybieramy to miejsce przede wszystkim.
Już spędzamy tutaj trzeci tydzień, także można się powiedzieć, że fantastycznie. E, Mieszkamy w Dzierżoniowie, tutaj przyjeżdżamy na siłownię, no warunki są rewelacyjne.
Zagraliśmy w tamtym tygodniu w Dzierżoniowie z reprezentacją Węgier. Jeden mecz przegraliśmy, drugi udało się wygrać. Teraz za dwa dni gramy dwa mecze towarzyskie z Egiptem. No oczywiście będziemy robić wszystko, żeby w nich wygrać, ale to też są mecze szkoleniowe, w których będziemy jakieś tam różne warianty przed Mistrzostwami Świata sprawdzać. No, ciężkie zadanie przed nami, mam nadzieję, że zrobimy jak najlepszy wynik na tych mistrzostwach.
Na pewno chcemy walczyć. Jeden mecz pokazał, że potrafimy grać, że jak jesteśmy zmobilizowani, gramy naprawdę fajny handball, bo Węgrzy są naprawdę mocną, mocną drużyną. I z Egipt trochę nie wiadomo, nigdy ich nie widzieliśmy, ale na pewno będzie to mocny, mocny sprawdzian przed mistrzostwami. Tą pracę trzeba wykonać, żeby, żeby na boisku wnieść odpowiednią jakość.
Wszystkich zainteresowanych zapraszamy na mecze Polska-Egipt, które odbędą się na dzierżoniowskim Osirze piętnastego czerwca o godzinie siedemnastej i szesnastego czerwca o godzinie trzynastej piętnaście.